Uwaga, to porównanie Cię totalnie zszokuje. Bardzo często spotykam się, że wiele rejsów rezerwowanych jest przez portal tanierejsowanie.pl. Dlatego dzisiaj chciałbym porównać ofertę tej wyszukiwarki z dokładnie tym samym rejsem, ale z naszej wyszukiwarki. Znajoma poprosiła mnie o porównanie rejsu statkiem MSC Splendida w kierunku Wysp Greckich. Dokładna trasa to wypłynięcie z Triestu z Włoch, następnie dzień na morzu, kolejno Katakalon i Ateny w Grecji, Kusadasi i Stambuł w Turcji, dzień na morzu, Korfu w Grecji i z powrotem do Włoch, Bari i Triest. Rejs typowo w sezonie, czyli od 14 do 23 lipca, więc 10 dni w 2024 roku. Tanierejsowanie.pl wyceniło ten rejs za 3634 euro, czyli 16 274 zł. Kajuta z balkonem typu Fantastica za dwie osoby. U nas, uwaga, 3304 dolary cena wyjściowa, czyli 13,5 tysiąca złotych. Dodatkowo model dofinansowania naszego klubu pozwala tę cenę jeszcze obniżyć o dodatkowe 900 dolarów, jeśli zaczniemy oszczędzać teraz. Finalnie w naszej wyszukiwarce za ten sam rejs zapłacisz około 10 300 zł za dwie osoby w pełnej formie all inclusive, czyli o 6000 zł mniej niż niby atrakcyjnej oferty znanej wyszukiwarki. Jest to możliwe dlatego, że mamy podpisaną bezpośrednią współpracę z MSC, a nie wykupujemy danej ilości kajut jak większość biur podróży czy wyszukiwarek rejsów. Wejdź na darmowepodróże.pl lub zostaw komentarz pod wideo, aby poznać szczegóły.